Witam, dzisiaj przejdziemy sobie przez tajemnicze drzwi i zobaczymy, co się za nimi kryje. Ciała, wszędzie ciała.
Isaac, he's gone. Listen, the steps can destroy the marker. Step 1, crawl into the dark machine. Step 2, the screws go tight all around.
I don't understand.
Oh, God, he's back. No, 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 no!
Ja też nie rozumiem, Isaac. Krew na ścianach. Coś pięknego. O. Stacja biletowa. Kasa. O, tam ktoś żyje. Kto to jest?
What? What? I'm still here! Huh? Come on!
Możemy pomóc?
Yeah? Come on!
Ja ci dam.
Yeah? You like that? Huh? You like it? Well, come and get it!
Skrzyneczka.
You motherfuckers!
Ej!
Hey! Hey!
No. You stay back. You want to talk? You talk from there. Don't say you're here to help. The last person who said that tried to kill me.
Hey, take it easy. I'm not gonna hurt you.
Yeah, you got that right. You try it, and you're dead.
Ostra laska.
Look, I think we got off to a bad start here. I'm Isaac.
Ellie. What do you want, Isaac?
I'm trying to get to the transport hub. I need to get to the government sector.
What do you think we were trying to do?
Hey, I can help you. Besides, we got a better chance if we stick together. Don't you agree?
It's not a chance, Isaac. Other people are just a liability. I'll release the door lock. But after that, you're on your own. And please, don't follow me, okay?
Wait. Wait.
I teraz zaatakują? Czy jeszcze nie? Aha, jednak muszę za nią iść. Okej. Czemu nie? Ładna była. Wiem, że tam jesteś. Cholera. Nie trafiam. What? Isaac, uspokój się też. Zacznij trafiać. Sklepik, dobrze. Zobaczmy tylko, z czego mam najmniej. Nie, chyba lepiej będzie tutaj. 38 plazma. W sumie tych też by się przydało trochę. Dobra. Czyli tak. Mam coś do sprzedania? Nie. I teraz tak. Tego by się przydało, ale tak najdroższe jest. Dobra, to tylko tyle. Więcej plazmy. Trochę tego. Okej, to wszystko, na co mnie stać. Aktualnie. Save? Why not? No i teraz zużyłem. Jednak jest ograniczona liczba. No niestety muszę. Wydawało mi się, coś tam widziałem. To nie jest ona, prawda? Nie. O! No ja podziwiałem widoki.
Oczywiście. Oczywiście. Ty jeszcze żyjesz? Jasna cholera. O Boże, znowu jakieś... Czy znowu to będą te dzieciaki? Ja nie chcę. Gdzieś tu jest ta bulwa. Tutaj? Tak, tu jest. I... Boże. Ale zleciał szybko. Dostał w ryj. Dobra, teraz gdzie jest to? Tu? Tu jest. Kurde, na suficie też są. A niech ich szlag. Kurde, no czuję, że tutaj będą te dzieciaki. Aż nie chce mi się iść dalej. Weź się w garść. To tylko gra. Orzesz! Ach. Gdzie on jest? Gdzie on? Aha, tutaj, okej. Ale jeszcze jeden. Orzesz! <laughs> Śmieję się, bo ciągle zapominam o tym, że za często mówię o rzecz.
Ale tak z zaskoczenia to zapominam o tym, bo wiecie. Wiecie, rozumiecie. No jak to ślicznie. Tak, to będą na pewno dzieciaki. To muszą być dzieciaki. Kuźwa. Trzecia klasa. Jasne. O Boże. O mój Boże. <laughs> Ta gra jest chora. Lubię to. <laughs> O jest. <laughs> Dobre. To jest śmiech historyczny jakby co.
Okay, everyone. 15 minutes for recess. Play nice.
Jakieś przedszkole. No to ma klimat. Co ja zrobiłem? O, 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 o. Zwiewaj, Isaac, zwiewaj. Chyba nie otworzą drzwi, nie? Zobaczmy, co tam się... Chociaż nie zobaczę zbyt wiele pewnie. Przez tą całą krew. O, to jest w ogóle inne pomieszczenie. Dobra. Trzeba otworzyć. Kurde, ale one wybuchają przecież. Okej. Wyjdą same? A. Dobra. Trzeba będzie przycelować. Gdzie one są? Okej. Trochę spanikowałem, a chyba zupełnie bez powodu, bo nie było to aż tak strasznie.
Kurde, ale chciałbym porozmawiać z człowiekiem, który stworzył te wszystkie potworki. Chciałbym po prostu wiedzieć, kim on jest. Jakie ma marzenia. Co mu się stało w dzieciństwie. Chyba nie będę tej rozdeptywał. Jak tamtą rozdeptałem, to wybuchła. <laughs> Myjcie rączki. Log. Jakaś pielęgniarka szkolna. Aha. Coś tam dzieciaki się poraniły nawzajem. Oj, mamy save'a. Kurde, korci mnie, żeby skończyć w tym miejscu, skoro jest save, ale pójdę dalej. Mam jeszcze jakieś 5 minut. Najwyżej wrócę do tego miejsca. Co?
No to znowu odwala Isaacowi. Co to jest? After lunch. Enjoy our fourth graders performance of Aha, jakieś przedstawienie czwartoklasistów. Obejrzymy? O, zapowiada się cudnie. Wiedziałem. Aczkolwiek myślałem, że będzie ich więcej, ale jeszcze wszystko przed nami, prawda? To coś nowego. Takiego ciemnego chyba nie było jeszcze. Akurat. Z was coś wylatuje? No, wylatuje. Myślałem, że są za mali. O, to mi nic nie chce dać. To jest idealne miejsce na zasadzkę. Słoneczko. Co to jest? Dlaczego nie mogłem do tego podejść? Aha, okej. Mogę to wziąć, ale po co? O, to jest ten. Narzędzie do hakowania. Znaczy, no tak. Mogę kogoś pieprznąć tym? Kogo mam pieprznąć? Oj, oj, oj.
Wow! Wow! Holy shit! Co to jest? Kolejna fala? Okej, troszkę mniej tym razem. Całe szczęście. I pewnie mam iść dalej. Dobra, to w tym momencie skończę. Wrócę tam zasejwować i zobaczymy się w następnej części. Dzięki za oglądanie, na razie.